Kurde, to ładne tutaj zmiany akcji mamy. Raz gramy Ellie, raz, raz Joelem. Szybko wchodź tu. W taką burzę polarną to nie powinien nas znaleźć w sumie.
Okay. I can do this.
Dobra, drzwi zatrzasnąłem w miarę. Miejmy nadzieję, że nie przejdzie nawet jakby chciał. Czyżby wsparcie od Joela? Zaraz się dowiemy.
Oh, fuck.
Dobra, mamy rewolwer. O tyle tu jest dobrze, że ta śnieżyca. Gdy jest ta śnieżyca, to oni nas w sumie chyba nie widzą. Tak jak my ich widzimy. Dzięki czemu możemy sobie, o, właśnie ich tak... Ładuj, Eli, ładuj.
Okay.
O, uciekajmy, uciekajmy tutaj.
Which way, which way?
A żeśmy go w wała ładniutko zrobili. Ominęliśmy go ładnie, ładnie. Czyżbyś sypnął jakąś amunicją? Nie. Co za ham.
Tam jest kolejny typ. No idź, Ellie. Okej.
This place is a damn maze.
Fighting anybody. I'm saying we can have a real situation here. We already have a situation. We're gonna take care of it. Stay focused and find her.
Wstawaj, Ellie. Gdzie? No. Wstawaj. Kurde. A, ta reakcja. Jeszcze te komary wszystkie swędzą mnie, kurde. Dobra, wiecie co? Myślę, że w tym miejscu skończymy ten odcinek. W każdym bądź razie ja się z wami żegnam i w następnym odcinku, no w sumie już mi się tak zdaje, że jeszcze z dwa odcinki będziemy kończyć grę. W każdym bądź razie, tak jak mówię, ja się z wami żegnam i do zobaczenia wam wszystkim. Cześć.